Witajcie. Teoretycznie każdy uczeń się uczy. No, przynajmniej powinien. Wiadomo, że jedni uczą się mniej, inni więcej, a jeszcze inni mniej więcej. Ale są też uczniowie, którzy uczyć się po prostu lubią. I nie mam na myśli tak zwanych kujonów, ale tych, którzy oczekują od nauki czegoś więcej. I właśnie o nich chciałabym opowiedzieć w tym odcinku. Olga i Julia wzięły udział w ciekawym konkursie Czytanie Warte Zachodu. Musiały przeczytać wiele książek, ale nie wszystkie znalazły w tej bibliotece. Wzięłyście udział w konkursie Czytanie Warte Zachodu. Powiedzcie coś o tym konkursie, o co w nim chodziło?
Jest to konkurs czytelniczy, w którym trzeba przeczytać dziesięć książek w danym terminie i w pierwszym etapie odpowiadamy na pytania dotyczące lektury i jeżeli uzyskamy odpowiednią ilość punktów, to przechodzimy dalej. I nagrodą są punkty do liceum.
Największą trudnością było y, dostanie tych książek w bibliotece, ponieważ wielu uczniów brało udział w konkursie i nie zawsze można było znaleźć akurat te egzemplarze.
Mhm. A co do książek, to przez jaką książkę najciężej było Wam przebrnąć?
Czy mi chyba przez jedno opowiadanie z książki Maladie i inne opowiadania Sapkowskiego. W sumie było to dość krótkie opowiadanie, no ale miało różne podteksty, że tak powiem.
Aha. A tobie?
Ym, Mnie najtrudniej czytało się y, książkę Hahnemann Stefana Chwina, y, ponieważ właśnie zawiera ona wiele opisów, no, fragmenty, które opowiadają o rzeczach, o zdobieniach pokojów.
A jak będzie wyglądał etap wojewódzki?
Będziemy musieli napisać rozprawkę albo inną formę spośród wybranych pięciu. Będą różne tematy i każdy sobie po prostu wybierze to, co mu się najbardziej podoba.
A na koniec powiedzcie nam, czy czytanie naprawdę jest warte zachodu?
Sądzę, że tak, że jest warte, ponieważ y, możemy wtedy zasięgnąć do mniej znanych lektur, które nie są takie y, jak jedynie książki fantasy. No, możemy dowiedzieć się czegoś więcej o polskiej literaturze, o tym, jak, na jakim stopniu jest, jaka jest rozwinięta.
Faktycznie dzięki temu konkursowi sięgnęłam po książki, po które nigdy bym nie sięgnęła, a się okazały naprawdę bardzo ciekawe, więc w sumie jestem zadowolona i chyba to się sprawdziło.
Tylko ośmiu uczniów z województwa lubuskiego zakwalifikowało się do etapu wojewódzkiego konkursu wiedzy obywatelskiej i ekonomicznej, w tym Filip Oszczyk, nasz uczeń z klasy trzeciej. Filip, skąd pomysł, żeby wziąć udział w tym konkursie? Zainteresowania, a może wiążesz z tym jakąś przyszłość?
To nie była moja inicjatywa, pan Bobin. Miałem być tylko na konkursie z historii. Podszedł do mnie i spytał się, czy nie chcę oprócz tego iść na konkurs O S. To powiedziałem, no, że mam jeszcze dużo wolnego czasu, to mogę iść. Miałem jakiś
Mhm. A w etapie rejonowym miałeś wziąć udział w projekcie badawczym. Opowiedz coś o nim.
To znaczy projekt miał wyglądać w ten sposób, że miałem jakiś znaleźć jakiś problem o naszej mikrospołeczności, o szkole u nas w moim mieście.
Mhm. Mhm.
Miałem go zbadać i podać jakieś rozwiązanie.
Mhm. A co konkretnie badałeś?
Podałem przemo- wpływ przemocy werbalnej na więzi w szkole.
Mhm. A co da ci ewentualna wygrana w finale?
Da mi... Nie będę pisał testu z historii.
Aha, ale wiesz, na koniec miła informacja. Mamy już wstępne wyniki i najprawdopodobniej dostałeś się. Cieszysz się, prawda?
No już się cieszyłem podczas finału, bo wiedziałem, że nie będę musiał już niczego czytać, niczego się uczyć i wolność.
Ale poszło dobrze. No to ja ci serdecznie gratuluję i oby tak dalej.
Dzięki.
Oprócz uczestników ciekawych konkursów, chyba w każdej szkole znajdują się też jacyś olimpijczycy. W naszej szkole również. I takim kimś jest Martyna z klasy trzeciej. Martyna, dostałaś się do etapu wojewódzkiego konkursu przedmiotowego z języka polskiego. Opowiedz, jak wygląda finał.
Więc finał właściwie jest podzielony na dwie części. Część pisemna, którą mamy już za sobą, i teraz część ustna, do której właśnie się przygotowuję.
Czemu startujesz w konkursach? Chcesz się sprawdzić, czy po prostu naprawdę uwielbiasz polski?
Konkurs języka polskiego to właściwie pierwszy konkurs, którego się podjęłam. I to nie jest tak, że kocham polski i naprawdę widzę siebie związaną z tym, z tym przedmiotem, ale jest on jak na razie moim ulubionym przedmiotem, sprawia mi najwięcej przyjemności, czuję się w nim najlepiej i dlatego właśnie wybrałam konkurs języka polskiego, żeby sprawdzić swoje umiejętności. W tym momencie przygotowania już są coraz trudniejsze, zostajemy z panią Anią codziennie po lekcjach, spotykamy się też w weekendy, muszę też sama pracować w domu, więc zajmuje to naprawdę dużo czasu i energii.
Czyli łatwo nie jest, ale chyba warto, nie?
Łatwo nie jest, ale jest duża motywacja, więc na pewno warto. Były emocje, więc nikt nawet nie myślał o głodzie, ale no cóż, dostaliśmy banana, drożdżówkę.
Było wam kazać jeść. No właśnie.
Miło, że dostaliśmy cokolwiek. Naprawdę doceniamy to, że nie zostawili nas tak bez niczego, tak jak na przykład na konkursie rejonowym nie dostaliśmy nic, a tutaj już finał, więc, więc postarali się.
No, no to apelujemy, karmić olimpijczyków, nie? Skromni, inteligentni, sympatyczni. No i jeszcze do tego ludzie sukcesu. Tacy są nasi konkursowicze. Oczywiście nie wszyscy wygrywają, ale kto nie ryzykuje?
Ten nie pije szampana.
Oczywiście bezalkoholowego. Dla Kuriera dwadzieścia jeden Magda Gutkowska.